Hej, witajcie. W najbliższą sobotę o godzinie dwunastej w Warszawie pod Ministerstwem Zdrowia odbędzie się protest przeciwko przymusowi szczepień. Będę tam razem ze swoją rodziną. Nie jestem e, przeciwniczką szczepień jako takich w ogóle. Nie jestem też mamą, która podążając za modą przestała szczepić swoje dzieci. Jestem natomiast mamą, która odwiedza od roku swoją córeczkę Olę na cmentarzu. Ola zmarła w wyniku ciężkiego ataku padaczki, która uaktywniła się po szczepieniu Infanrix Hexa. Do momentu zaszczepienia Oleńki jej stan oceniany był przez neurologa jako w granicach normy. Już po pierwszym szczepieniu Oleńka straciła nabyte umiejętności, takie jak trzymanie głowy leżąc na brzuszku. W próbie trakcji już nie ciągnęła tej główki, natomiast wcześniej to potrafiła. Oleńka stała się dzieckiem płaczliwym, drażliwym, dzieckiem, które jakby panicznie się czegoś bało czasami, dzieckiem, które miało zintensyfikowany odruch Moro. Te wszystkie czynniki, o których teraz mówię, świadczyć mogą nie o tym, że dziecko jest leniwe, nie o tym, że matka źle karmi swoje dziecko, nie o tym, że matka za mało kładzie dziecko na brzuchu. Te problemy mogą świadczyć o zbliżającym się niebezpieczeństwie, jakim są problemy neurologiczne. I drodzy rodzice, nie dajcie sobie wmówić tego, że to wasza wina. Nie dajcie sobie wmówić tego, że ym, tak po prostu bywa, że dzieci takie są. To tak nie jest. Jeżeli zauważyliście, że po pierwszym szczepieniu już z waszym dzieckiem coś dzieje się niepokojącego, to możecie być niemalże pewni tego, że po drugim szczepieniu te odczyny, o których mówiliście lekarzowi, bądź nie mówiliście, bo się baliście, uderzą ze zdwojoną siłą. Tego bądźcie pewni. Tak właśnie było w przypadku mojej córeczki Oli. Po drugim szczepieniu Infanrix Hexa, które odbyło się w dwunastym tygodniu życia, stan Oli uległ znacznemu pogorszeniu. Uaktywniła się padaczka, która szybko zyskała miano lekoopornej. Ja nie twierdzę, że gdyby nie szczepienie, to Oleńka byłaby dzieckiem absolutnie zdrowym. Ja tak nie powiedziałam nigdy. Natomiast ja jestem pewna tego, że stan Oli byłby o niebo lepszy, to znaczy padaczka nie byłaby tak mocna. To drugie szczepienie było swego rodzaju katalizatorem, które uaktywniło padaczkę w tak ciężkiej postaci, jaką jest lekooporna padaczka. I ostatecznie po kilku latach walki o jej zdrowie Oleńka przegrała walkę o swoje życie i zmarła, dusząc się podczas ataku padaczki. Drodzy rodzice, nie ufajcie ślepo lekarzom. Miejcie oczy i rozum szeroko otwarte, bo skoro istnieje ryzyko, to po prostu musi być wybór. My musimy walczyć o to, aby nas nie przymuszano do tego, żebyśmy szczepili swoje dzieci wtedy, kiedy uważamy, że nie są one na to po prostu gotowe. Każde szczepienie można odroczyć, można przesunąć w czasie. Dlaczego w Polsce nie jest tak, że y, czekamy kilka miesięcy z pierwszym szczepieniem dziecka? Po to tylko, żeby zobaczyć, czy dziecko samo z siebie rozwija się prawidłowo. Bo być może po kilku miesiącach okaże się, że dziecko ma pewne nieprawidłowości, że dziecko ma pewne y, zaburzenia neurologiczne, co jest ewidentnym przeciwwskazaniem do zaszczepienia dziecka. Dziecko tak maleńkie, jak dziecko jednodniowe, ponieważ w Polsce szczepi się noworodki, jak dziecko sześciotygodniowe, często u takiego dziecka nie możemy sprawdzić, czy ono rozwija się samo z siebie prawidłowo. A potem może okazać się, że doprowadzimy do tragedii tylko i wyłącznie poprzez to, że nie zostaliśmy poinformowani o tych czynnikach złych, o tym, co świadczyć może o tym, że nasze dziecko w przyszłości będzie kaleką, a nasza rodzina będzie opiekowała się ciężko chorym dzieckiem i może tak się skończyć jak w przypadku mojej Oli, kiedy to choroba doprowadziła do śmierci dziecka. Drodzy rodzice, nie wiem, jakie macie do szczepień stanowisko. Ja wiem jedno, że gdybym miała wiedzę wówczas taką, jaką mam teraz, to na pewno odroczyłabym szczepienia. Być może nie poszłabym na te szczepienia w ogóle, ponieważ gdybym wiedziała, że y, takie zachowania, jakie Oleńka objawiała, przejawiała już po pierwszym szczepieniu, są problemami neurologicznymi, które to są przeciwwskazaniem do zaszczepienia, to na pewno nie poszłabym na szczepienie i nie zrobiłabym celowo swojemu dziecku krzywdy. Zaufałam lekarzowi i niestety wydarzyła się tragedia. Bądźcie czujni, proszę Was bardzo o to. Słuchajcie swojego, swojego instynktu, yy, słuchajcie takich yy, historii, jaką jest historia mojej Oli i wielu, wielu innych dzieci, które zostały poszkodowane po szczepieniu. Do zobaczenia w sobotę w Warszawie. Będę tam razem ze swoją rodziną, będę razem ze swoją y, córeczką starszą, o Juleńką. I mam nadzieję, że Was też tam zobaczę. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie, a Waszym dzieciom w dniu ich święta jeszcze wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia i tego, aby były szczęśliwe każdego dnia. Do zobaczenia, pa!